Proszę pana, nie bierzemy tych powiedzeń dosłownie. No milion jest takich powiedzeń. Proszę bardzo, o, pierwsze z brzegu. O, tonący się brzytwy chwyta. To co? Będzie się pan tego czepiał? Dzielił włos na czworo, z igły widły robił, proszę pana?
No, kto się topi? Co?
Niech pan nie zaczyna od początku.
Niech pan powie, kto się topi, no.
Mówi się tak tylko.
No to tu się mówi, a tam się człowiek topi. Co, co pan? Nie,
Tonący się brzytwy chwyta.
po co?
Żeby się uratować.
A kto to jest nienormalny?
Jak się złapie, to nie utonie.
A w żadnym wypadku to jest takie małe metalowe. Chwyci na dno pójdzie. Co on z tym będzie na dnie robił? Glony golił? Kto mu to rzucił?
Proszę pana, no, na, li, na litość boską.
Kto mu to rzucił? No tak.
Proszę pana, jak nic innego nie ma, no to co pan mu poda?
Co? Jak się topi?
No,
Rękę trzeba dać, rękę.
za daleko jest.
O, najlepiej tak, za daleko. Człowiek się topi. O, pomóc? No to... Spokojnie. Się nie unoś. Słuchaj, my tu na brzegu mamy dla ciebie dwie propozycje. Jest koło i brzytwa, nie? Co się bardziej przyda?